Hejka! Y, Postanowiłam, że nagram taki początkowy filmik, y, ponieważ już zaczęłam robić serial. No, nie można powiedzieć serialem, ale historią, coś w tym stylu. I tak, chciałabym Was serdecznie przywitać. Jestem GraceLPS. Raczej nie będziecie mnie znać, ponieważ jestem aktualnie z TikToka. No, też na TikToku nie jestem jakoś sławna, ponieważ mam... Znaczy, <clears throat> udało mi się wbić pięćset obserwacji, więc też nie jestem jakoś popularna. I zapraszam do oglądania mojego pierwszego filmiku i mam nadzieję, że inne kolejne filmy Wam się bardzo spodobają. A, i chcę dodać, że na pewno na moim kanale pojawią się takie filmy jak Q and A, czy jakieś opinie o figurkach, czy coś w tym stylu, więc polecam śledzić mój kanał oczywiście. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Chciałabym się przedstawić, ponieważ no tak nie wypada, że nie wiecie coś o mnie. W sumie powiedziałam już, że nagrywam na TikToku i że się w sumie nazywam GraceLPS, ale <clears throat> chcę Wam opowiedzieć coś o moim kolekcjonowaniu tak naprawdę pet shopów. Kolekcjonuję pet shopy tak mniej więcej sześć, pięć, może nawet cztery lata. Pierwszy raz dostałam moje pet shopy na Wigilię, yy, no, znaczy pod choinkę. I wtedy już zaczęła się moja pasja, tak można rzec. Miałam okres bardzo długi, no rok może, albo nawet dwa lata, że w ogóle zapomniałam o pet shopach i chciałam od nich odpocząć i no niestety nie kolekcjonowałam ich. Ale nagle wyświetlił mi się filmik Zakręconych. Nie wiem, czy możecie znać, ale większość ludzi z L P S Community na pewno wie. Przez ten filmik tak naprawdę zaczęłam od nowa kolekcjonować moje pet shopy i zaczęłam je szukać po domu. Większość znalazłam, a później się nagle pojawiła G siedem w sklepach. No i tak jakoś powróciło. Założyłam swoje konto na Vinted i zaczęłam kupować popy oryginalne, fejkowe i ogólnie G dwa, G trzy i takie ogólnie. I to tak naprawdę w sumie to tylko tyle, co chciałam powiedzieć o, o sobie. Ach, i bardzo przepraszam, jak na przykład będę się powtarzać to słowo albo będę się zacinać, ponieważ mam problemy i się po prostu stresuję przed kamerą. Mam już trochę spocone ręce. No, więc dziękuję za oglądanie. Papatki!